Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku siedemnaste klockowe nowości, czyli podsumowanie moich zakupów z listopada oraz początku grudnia. A w nich będziecie mogli zobaczyć, jakie zestawy udało mi się upolować podczas trwania Black Week, co dostałem na Mikołaja oraz inne paczki i zestawy. Was zachęcam do zostawienia łapki w górę, nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału, w komentarzach możecie pisać, co tam ciekawego sobie ostatnio zakupiliście, a ja już więcej nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Przede mną znajduje się teraz taka w sumie no dosyć spora paczka. Zakupiłem znajdujący się w niej zestaw teraz, a nie później, dlatego że ostatnio na Allegro była naprawdę fajna promocja. Za wydane dziewięćdziesiąt dziewięć złotych otrzymywaliśmy piętnaście monet, czyli w sumie piętnaście złotych rabatu na następne zakupy. Więc moim zdaniem bardzo fajna opcja i dlatego się zdecydowałem na ten zestaw, który i tak chciałem kupić, może niekoniecznie w tym czasie, ale jak już była ta promocja, to uznałem, że sobie skorzystam, bo czemu by nie? Zawsze to jakaś kasa oszczędzona. No i już wam pokazuję, co tu w środku jest. Pewnie już niektórzy z was wiedzą, znajduje się tutaj kalendarz adwentowy Lego Star Wars na dwa tysiące dwudziesty rok. Wyjmę go z tego pudełka, a je może wezmę na dół, więc dajcie mi chwilę. Lekko jeszcze zmieniłem kadr, żebyście mogli lepiej zobaczyć ten zestaw. Naprawdę się nim mocno jaram, a już wam pokażę dlaczego. O, właśnie tutaj jest ten powód, czyli Darth Vader w takim świątecznym sweterku. No mocno ta figurka mnie przekonała do zakupu właśnie tego kalendarza, ale w sumie te mini konstrukcje nie są złe. Ja je sobie raczej rozbiorę na elementy, jak i inne minifigurki są również naprawdę bardzo fajne. Ja tego kalendarza raczej nie będę otwierał w święta, tak po jednym okienku, tylko za niedługo pewnie wam zrobię jakąś recenzję, żebyście mieli takie rozeznanie, czy warto to w ogóle kupować. Naprawdę jestem nim mega podjarany, tak jak mówiłem, i aż nie mogę się doczekać, aż go już sobie otworzę. Tym razem paczka z zestawem, który teoretycznie kupiłem na inwestycje, ale czy go na pewno sobie nie otworzę, to się jeszcze zobaczy. Zobaczę, jak on mnie do siebie przekona. Oglądnę sobie na pewno jeszcze jakąś recenzję. No i pewnie jak widzicie po tych okleinach taśmowych, paczka pochodzi z Empika i w sumie zdziwiłem się, gdy ją odebrałem z paczkomatu, bo jest to jakiś inny sposób pakowania. Może wreszcie poszli po rozum do głowy i zaczynają pakować te paczki jak należy, chociaż to jeszcze zobaczymy po stanie pudełka. No już Wam pokazuję ten zestawik. Dajcie mi go tylko wyjąć. O, widzę, że pudełko jest w naprawdę dobrym stanie. Ja go może podniosę do góry, a zdejmę stąd ten karton. No i przed wami jest już ten zestaw. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że go kupię, chociaż miałem gdzieś tam z tyłu głowy taką myśl, że może by w niego zainwestować, a ostatnio sobie patrzę na Instagrama Promo Klocków i ten zestaw na Empiku był za sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Około właśnie coś takiego. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny secik. Jest on z Lego Ideas, Lego Friends, czyli z tego serialu. Powiem wam, że ja kilka odcinków oglądałem i całkiem mi się to podobało. No i właśnie mam teraz taki dylemat. Czy go zostawić na inwestycje w zamknięciu, czy go sobie otworzyć, zbudować i gdzieś na półeczce postawić. Na pewno będę nad tym głęboko myślał, a wam pokażę jeszcze tył tego pudełka. Zobaczcie sobie, jak to się prezentuje. No moim zdaniem zestaw jest naprawdę bardzo ładny oraz ciekawy. No to muszę wam powiedzieć, że mam spory, na pewno spory dylemat. No i to chyba na tyle, co chciałem wam powiedzieć na temat tego zestawu. Jak może wiecie, pod koniec listopada mamy taką promocję jak Black Week. Jest to po prostu weekend różnych wyprzedaży. W Polsce nie wygląda to tak dobrze jak za granicą, ale i tak jakąś paczkę udało mi się zamówić. Mianowicie złożyłem jedno zamówienie z Alto, w nim się znajdowały dwa zestawy. Niestety była ona tak duża, że nie zmieściła mi się w kadrze, więc postanowiłem, że ją w swoim zaciszu otworzę i teraz wam pokażę te dwa zestawy. Zresztą pierwszy z nich już widzicie. Jest to Lego Marvel Avengers siedem sześć jeden cztery cztery. Był to mój ostatni zestaw, którego mi brakowało do kompletu z filmu Avengers Endgame, no i wreszcie go mam. Ogólnie zestaw mi się całkiem podoba. Ci, co pewnie oglądali film, wiedzą, że on za dużo z nim nie ma wspólnego, ale za to ma fajne figurki. Aż nie mogę się doczekać, aż go już sobie złożę i dla was zrecenzuję. Jak możecie zobaczyć, drugi zestaw, który był w tej paczce, jest naprawdę ogromny. Jest to oczywiście Lego Stranger Things siedem pięć osiem jeden zero. Ogólnie ten zestaw mega mi się podoba. Według mnie jest on po prostu genialny. Przyznam wam też szczerze, że serialu jeszcze nie oglądałem, ale zamierzam to zrobić. Co do zestawu, niestety przyszedł on w lekko pogniecionym pudełku. Już napisałem do Alto i za niedługo mają mi odpisać. A jeszcze mam taką jedną zagwozdkę, czy ten zestaw sobie złożyć, postawić gdzieś na półce, czy zostawić w celach inwestycyjnych. No i tutaj się bardzo zastanawiam. Bo z jednej strony nie mam na niego miejsca w pokoju, ale z drugiej strony jest on tak świetny, że bardzo chciałbym go już sobie złożyć i postawić właśnie na półce. Co do ceny tego zestawu, to kosztował on pięćset czterdzieści złotych, a ten poprzedni zestaw z Marvela kosztował około chyba sto sześćdziesiąt osiem złotych, więc moim zdaniem są to świetne ceny jak za te dwa zestawy. Możecie mi teraz w komentarzach pisać, co tam ciekawego wam się udało upolować podczas trwania promocji na Black Week.
Pokażę Wam teraz jeszcze szybko dwa zestawy, które zakupiłem stacjonarnie. Pierwszym z nich jest Lego Star Wars siedem pięć dwa sześć osiem Snowspeeder. Jest to mój pierwszy zestaw cztery plus z serii Star Wars. Do jego zakupu skłoniła mnie głównie cena, ponieważ było to czterdzieści złotych. No i uznałem, że dla tych dwóch minifigurek warto go chociażby wziąć. A drugim zestawem jest coś naprawdę świetnego, czyli siedem pięć dwa osiem trzy A A T. Naprawdę świetny zestaw, ma genialne minifigurki. Ten czołg, no to wiadomo, że jest taki klasyk, ma on kilka drobnych niedociągnięć, ale i tak bardzo mi się podoba. Ja wam powiem, że ten zestaw już mam rozpakowany, nawet nagrałem jego recenzję i za niedługo powinna się ona pojawić. No i to na tyle, co mam do powiedzenia o tych dwóch zestawach. Od pierwszego do trzeciego grudnia w Biedronce była naprawdę świetna promocja, z której ja postanowiłem skorzystać. Mianowicie, jeżeli kupiliśmy od trzech do sześciu zabawek, to przy kasie razem z paragonem otrzymywaliśmy bon na pięćdziesiąt procent wartości tych rzeczy. Przykładowo, jeżeli kupiliśmy te zabawki za dwieście złotych, to otrzymywaliśmy taki voucher na sto złotych do wydania w dniach od siódmego do trzynastego grudnia. Czyli tak naprawdę mieliśmy te zestawy w cenach biedronkowych pięćdziesiąt procent taniej. Ja na przykład dogadałem się tak z rodzicami, że im odsprzedam te bony, dzięki czemu miałem te zestawy pięćdziesiąt procent taniej, a wiadomo, zakupy przedświąteczne i tak trzeba zrobić. Moim zdaniem to była jedna z lepszych promocji w tym roku i oczywiście teraz Wam pokażę, jakie zestawy udało mi się na niej zakupić. Na początku pierwszy taki mały zestaw, czyli Lego Ninjago Legacy siedem jeden siedem zero zero, taka dżunglowa terenówka Lloyda. Naprawdę ładnie się on prezentuje, ale jeszcze nie jestem pewien, czy go będę chciał otwierać i za niego już po tej obniżce zapłaciłem siedemnaście pięćdziesiąt, więc jak dla mnie naprawdę spoko cena. Dam go tutaj tak w rogu. Następnie również taki mały zestaw, czyli Lego Technic cztery dwa jeden zero dwa. Taki oto zielony traktorek. Ja Wam powiem, że od dawna go chciałem mieć i cieszę się, że wreszcie wylądował w mojej kolekcji. Tym bardziej, że zapłaciłem za niego tyle samo co za ten zestaw, czyli również siedemnaście pięćdziesiąt. Następnie coś już trochę większego, czyli zestaw Lego Speed Champions Nissan G T R o numerze katalogowym siedem sześć osiem dziewięć sześć. Jest to mój pierwszy Speed Champions na osiem studów i niesamowicie się nim jaram, ponieważ ten samochód już na pudełku prezentuje się wyśmienicie. Zobaczmy sobie jeszcze na tył tego pudełka. Zobaczcie, tutaj jest ten Nissan, że tak powiem, w prawdziwym życiu. No i naprawdę ładnie ten samochód się prezentuje i aż nie mogę się doczekać, aż go Wam pokażę na moim kanale.
Następnie taki oto zestaw Lego Ninjago. Jest to Smok Wu, bodajże z trzynastego sezonu. Naprawdę ten smok wygląda ładnie. Minifigurki w tym zestawie też są ciekawe. No i ten miecz z tą czaszką. Chciałem go mieć, ale jeszcze powiem wam, że nie jestem pewien, czy będę otwierał ten zestaw, ale to się jeszcze zobaczy. Ma on numer katalogowy siedem jeden siedem jeden osiem i zapłaciłem za niego trzydzieści pięć złotych, tak jak za tego Speed Championsa, bo wcześniej zapomniałem wam wspomnieć o cenie tego zestawu. No i na samym końcu największy zestaw, jaki zakupiłem na tej promocji, czyli Lego Marvel Spider-Man siedem sześć jeden sześć trzy Venom Crawler. No zestaw ogólnie powiem wam, że tak wcześniej nie przyciągnął mojej uwagi, no może jedynie interesowałem się nim ze względu na tą figurkę Iron Venoma i to głównie ze względu na nią oraz na fajną cenę pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt postanowiłem zakupić ten zestaw. No bo za taką cenę taki secik w miarę duży, no to moim zdaniem całkiem spoko, tym bardziej, że mamy tutaj właśnie tą minifigurkę Iron Venoma, którego bardzo chciałem mieć w swojej kolekcji. Więc to na tyle z moich biedronkowych zakupów. Jak widzicie, tych zestawów jest naprawdę dużo i za całość zapłaciłem około sto sześćdziesiąt złotych. Moim zdaniem jest to naprawdę świetna cena, jak za tyle i jeszcze tak fajnych zestawów. No naprawdę, ta promocja była chyba najlepszą w tym roku. Piszcie w komentarzach, czy udało wam się coś na niej upolować. Przejdźmy teraz do ostatniego zestawu w tym odcinku, czyli do mojego prezentu na Mikołaja. A jest nim Lego Speed Champions siedem sześć osiem dziewięć pięć Ferrari F osiem Tributo. Powiem wam, że ten samochód w klockowej wersji wygląda naprawdę przepięknie. Zobaczmy sobie jeszcze na tył tego pudełka. Możemy tutaj zobaczyć ten samochód, że tak powiem, nie w klockowej wersji. No i aż nie mogę się doczekać, aż złożę sobie ten model i postawię gdzieś na półce. Chyba też nie ma co więcej gadać o tym zestawie, więc przejdźmy już sobie do podsumowania. Podsumowując, muszę wam powiedzieć, że w tym miesiącu jestem naprawdę mega zadowolony z wszystkich zestawów, które udało mi się zakupić. Kupiłem trochę zestawów dla siebie, niektóre teoretycznie są pod inwestycje, ale to się jeszcze zobaczy. Głównie też korzystałem z jakichś promocji, czy to w Biedronce, czy to w Alto, no i moim zdaniem bardzo się opłacało. Możecie mi w komentarzach pisać, z czego chcecie pierwsze recenzje oraz co tam ciekawego wam się udało ostatnio zakupić. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!